Cześć! Postanowiłam, że zrobię dla Was, a znaczy, że przedstawię Wam y, moje koniki Schleich. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam, ale okej. Postanowiłam, że pokażę Wam moją stajnię, konie i całą jej zawartość. No więc od początku, czyli tak, stajnię tą robiłam około, nie wiem, kilku miesięcy, chociaż y, nie ma za bardzo efektów, ale y, bardzo nad nią się starałam. Jeszcze to jest z takiego, y, z takiego strasznie grubego kartonu, że po prostu masakra i musiałam przy tym pomagać mamie. Pomalowałam ją, tu czerwony, tutaj y, granatowy, tutaj granatowy i z tyłu granatowy. Tutaj mam taką tablicę, ale do tego przejdziemy zaraz. Y, no więc tak, tutaj są y, dwa boksy, one się otwierają. O, tutaj oczywiście syf, tu okienko jest, jest, tu okienko, tu okienko, tu okienko, tu okienko i tu okienko i tu w środku jest okienko. Um, no więc tak, może zacznijmy od koni. Nie wiem, co za bardzo przedstawiać dla Was. Ale tak, to jest y, Madagaskar. Ogier rasy Tennessee Walking Horse. On jest ubrany i to jest ogier. Bardzo mi się podoba. Um, później mamy Musa, to jest mus. Ogier rasy Appaloosa. On jest już na dwa tysiące trzynasty rok i też bardzo mi się podoba. Polecam kupno, jest prześliczny. Tylko że trudno się na niego zakłada derkę i uwiąz z kantarem. Ten taki, wiecie, o, chodzi mi o ten. Strasznie ciężko na niego założyć. Później mamy klacz rasy y, andaluzyjskiej. To jest flaszka. Tak, flaszka. Muszę się streszczać. <laughs> Później mamy klacz rasy Haflinger na dwa tysiące trzynasty. Ona się nazywa Hawajka. To jest szybko. Później mamy klacz rasy Knabstrap. Nie wiem, jak to się wymawia. Naprawdę, przepraszam. Yy, pistację. Klacz rasy hanowerskiej Awantura. Ogier rasy andaluzyjskiej Kitano. Ogier rasy fryzyjskiej Czarny Książę. I to wszystkie moje konie. Aha, jeszcze tu jest Kitano. Yy, ogier rasy arabskiej. Yy, I Kasia. I tu jest moja własnoręcznie robiona derka z takim koniem na rzepy, prześliczna. Później mamy jeszcze taką, przez głowę się zakłada, to była moja pierwsza. No i to byłoby na tyle. Dziękuję za uwagę i cześć.